Witam. W War Thunder na ten moment mamy 10 głównych nacji i wiele pobocznych, na przykład z kilkoma lub pojedynczymi pojazdami. Jednak w dzisiejszym materiale omówię wszelkie nacje, które mamy w plikach gry, choć nie zostały dodane do niej. Do stworzenia tego materiału zainspirowało mnie to, ile nieużywanych flag nacji w ogóle występuje aktualnie w plikach gry, tak jak sobie teraz gracie w WTK. Teraz widzicie na ekranie wszystkie te flagi nacji. Choć te, które dzisiaj będziemy omawiać, zamazałem, żeby wam nie spoilerować. Ciekawe, o ilu nacjach nie wiedzieliście, że w ogóle występują w WTK. Ale nie przedłużając, zacznijmy od pierwszej niedodanej nacji – Bułgarii. Flaga Bułgarii w plikach gry może być powiązana z jednym pojazdem, który twórcy gry omyłkowo zlikowali, a dokładnie BWP-23. Tekstury tego pojazdu mogliśmy znaleźć w omyłkowym dodaniu niektórych pojazdów do gry przez Gaijina. Twórcy gry omyłkowo dodali za dużo plików do gry i dowiedzieliśmy się o paru niedodanych pojazdach, w tym właśnie o bułgarskim BWP-23. Sam sobie pojazd jest połączeniem podwozia goździka z elementami transporterów MTLB i wieży korzystającej z działka 2A14, czyli pojedynczej lufy z szyłki. Ten pojazd używał PPK Malutka lub w wariancie BWP-23D pocisku Fagot. Twórcy gry, korzystając z tych właśnie tekstur podwozia BWP-23, też by mogli dodać na przykład BWP-30, bo to jest to samo, tylko z wieżą BWP-2. Kolejną niedodaną nacją w grze jest Holandia. Przy Holandii wiemy o dwóch kopii wklej samolotach. Pierwszym B25J30. Posiadamy tutaj konkretnie nieużywany skin do tego samolotu, który sugeruje, że twórcy jakkolwiek posiadali wykonane już tekstury do zrobienia na przykład właśnie kopii wklej B25J30, tylko że do potencjalnie holenderskiej wersji tego samolotu. Kolejnym samolotem, który właśnie byłby kopii wklej po części, jest H75A7. W grze w zasadzie jest multum samolotów H75, przy których mamy pewność, że jakkolwiek mogły być dodane do gry jako osobne pojazdy i jakkolwiek nadal istnieją w szczątkowej formie w plikach gry. Na przykład w edytorze misji możemy ustawić te samoloty, żeby gra zmusiła do zrespienia tych pojazdów, chociaż nie zrespi, bo jakby <laughs> nie ma pełni plików tych pojazdów, ale można. No i jednego H75 wam świadomie nie pokazałem, bo ten H75 podchodzi pod kolejną niedodaną nację w plikach gry, czyli Tajlandię. Tajski H75 przy okazji miał posiadać też dodatkowe, unikatowe dla siebie działko 23 mm Madsen. Przy tajskich pojazdach też warto wspomnieć, że całkiem niedawno, względem jak tworzę ten filmik, na forum gry zasugerowano, że twórcy gry przyglądają się implementacji tajskiego subdrzewka jako rozwinięcia drzewka japońskiego w grze. Wiecie, nie sugeruję tego, że twórcy gry na pewno zaraz dodadzą Tajlandię jako subdrzewko do Japonii, jednak jeżeli na forum zostało to sugerowane, że jest to pass to developers, No to jest coś na rzeczy mimo co. A co takie tajlandzkie subdrzewko by mogło dodać do Japonii? Na przykład pojazdy rodziny podwozia R600, Patony M48 i M60, pojazdy amerykańskie Stingray, brytyjskie FV-101 Scorpion, z samolotów na przykład OV-10, jakieś Spitfire'y, czy jakieś kilka jetów, których już nie będę wymawiał, bo to są kopii wklej wersje. Choć najciekawsze maszyny, które posiada armia tajlandzka, to są ukraińskie BTR-3E i T-80 Oplot T. Tak, dobrze słyszycie, Tajlandia posiada te pojazdy i zasugerowano, żeby tajlańskie subdrzewko trafiło do Japonii. Czyli ukraińskie pojazdy by trafiły do tajlańskiego subdrzewka w drzewku japońskim. Ciekawe, czy twórcy by takie coś dodali. A właśnie, jeżeli jesteśmy przy ukraińskich pojazdach, to w plikach gry też istnieje flaga Ukrainy. I przy Ukrainie warto wspomnieć o tym, że jeżeli mamy ikonkę flagi, to co mogło się za nią kryć? No, te wcześniej właśnie wspomniane dwa pojazdy. Oplot T-84 i Jagatan z działem 120 oraz właśnie BTR, tylko tutaj w wariancie czwartym, a nie trzecim, jak wcześniej przy Tajlandii wspomnianym. I tu mamy źródło typowo spoza gry, a z platformy ArtStation, gdzie możemy znaleźć modele tych dwóch pojazdów. Te modele pojazdów na platformie ArtStation zostały opisane, że zostały stworzone narzędziami do tworzenia treści do War Thundera i specjalnie, aby je dodać do War Thundera. Bo jakbyście nie wiedzieli, Gaijin część modeli pojazdów nie robi samemu, a właśnie bierze od innych twórców właśnie takich modeli. Odkupuje, można powiedzieć. Wiadomo dlaczego, jak na razie może nie zobaczymy tych pojazdów, tym bardziej pod flagą ukraińską. Kolejną niedodaną nacją jest Jugosławia. Choć tutaj jest dosyć ciekawy przypadek, bo mamy tutaj dwa tropy. Pierwszym tropem jest flaga. Jeżeli ktoś nie wie, ta flaga konkretnie sugeruje pojazd jugosłowiański z okresu końcówki II wojny światowej do roku 1946. Choć tutaj mamy też drugi trop, który może nie wiązać się kompletnie z tą flagą w plikach gry. Drugim tropem jest to, że kiedyś widniał w plikach gry pojazd jugosłowiański Fury MK1. Tylko że ten samolot bardziej raczej pasuje, że był dodany jako samolot jugosłowiański, ale z Królestwa Jugosławii, z Jugosławii sprzed II wojny światowej, więc pliki gry sugerują raczej wczesnokomunistyczną Jugosławię, a kiedyś widniał w plikach gry pojazd sprzed drugowojennej Jugosławii. Choć ten przykład Jugosławii jak najbardziej pokazuje, że powinniście brać ten materiał dosyć luźno. To nie jest żadna zapowiedź czy sugestia, że zaraz te nacje to gaijin doda. To są tylko usunięte lub nieużywane pliki gry i tyle.
Przejdźmy do kolejnej nieużywanej nacji, którą jest Belgia. Belgia w zasadzie nie posiada niczego oprócz flagi w plikach gry. No dobra, nie posiada jedną ciekawą rzecz. Dokładnie jedną wieżę. Cockerill XC8. Jest to wieża, która występuje na premkowym Cefale 90 i pojazdu z eventu Party. I możliwe, że twórcy gry właśnie modelując tą wieżę, myśleli, że Belgia właśnie trafi pod tą wieżę, jako pojazdy z tą wieżą, tylko że Belgia nie używała tych pojazdów, więc trafiły te pojazdy do odpowiednich nacji, a Belgia prawdopodobnie została bez pojazdu. Jest to moja teoria tylko. Kolejną flagą nacji, która nie została dodana do gry, jest Irak. Tylko Irak, nie konkretnie na przykład aktualny Irak, który by mógł dostać, nie wiem, T-72 czy jakiegoś BWP, nie wiem, czy Irak posiadał jakieś BWP. Jest to Irak dokładnie z okresu 1924-1959. Mamy tu przypadek, że mamy dosyć konkretną flagę, dosyć konkretnego okresu czasowego, ale nie mamy tutaj żadnego przypisanego możliwego pojazdu. Więc po prostu przejdźmy dalej. Słowenia. Słowenia tutaj nie posiada własnej flagi w plikach gry. A dlaczego tutaj wspominam Słowenię? Bo w podobnym okresie czasu co BWP-23 został wylikowany też pojazd M55S. I pamiętając, że to był kwiecień 2022, jedyna nacja, która by mogła dostać właśnie M55S, była Słowenia. Czym jest M55S? Jest to zmodernizowany T55 z natowską 105 i tyle. Tak na koniec wspomnę dwie nacje, które mamy już w grze, choć mogły zostać dodane ich inne warianty. Pierwszym tym wariantem innym jest Hiszpania, a dokładnie Hiszpania II Republiki Hiszpańskiej. I tutaj mogę nawiązać do ósmego odcinka ciekawostek. Opowiadałem tam właśnie o SP-100 II Republiki Hiszpańskiej. I pliki gry sugerują, że właśnie ten drugo-hiszpańsko-republikański SP-100 mógł być kiedyś dodany do gry. Choć twórcy gry go nie dodali oczywiście, bo go nie ma. Drugim niedodanym wariantem dla kraju jest wcześniejsza Grecja. Grecja sprzed 1973. Resztę materiału omawiałem na bazie folderu z dużymi flagami, tam gdzie mamy duże flagi. Ale też jest folder na małe flagi plika gry i tam właśnie widnieje flaga Grecji, tej wcześniejszej, sprzed 1978. Ale jeżeli twórcy gry nie przenieśli z małych flag, które zostały wcześniej dodane, do folderu z dużymi flagami, może sugerować, że twórcy gry nie mają żadnych planów, żeby dodać jakiś pojazd dla Grecji sprzed 1978. Tak tylko mówię to w formie ciekawostki.
Mam nadzieję, że ten materiał o niedodanych nacjach do War Thundera Wam się podobał i chciałbym Was gdzieś zaprosić, widzowie, na moje streamy, gdzie jeżeli oglądacie to tuż po premierze ten materiał, trwa właśnie stream na moim kanale Twitchowym. Zapraszam, link w opisie. A jeżeli oglądacie to trochę później niż tuż po premierze tego filmu, zapraszam też na mój drugi kanał na YouTubie, Turteł Shoty, gdzie możecie obejrzeć właśnie shoty z moich twitchowych streamów, więc zapraszam na Twitcha, zapraszam na drugi kanał i co? Pamiętajcie lajku, subiku, ja was żegnam już. Cześć!